Cześć wszystkim! Dzisiaj przychodzę do Was z Q&A. Pytania zadawaliście mi na moim fanpage'u. Tam zazwyczaj pytam Was o pytania, jeżeli chodzi o nagrywanie Q&A, więc jeżeli chcecie być w kolejnym Q&A, to pamiętajcie, aby polajkować moją stronkę na Facebooku. Tam zazwyczaj informuję Was o takich rzeczach, ale bez przedłużania dalej przechodzimy do filmiku. Pierwsze pytanie, jakie są Twoje plany na święta? Na święta, no to oczywiście zostaję tutaj w Anglii, jak każdego roku zresztą, a jeżeli chodzi o Sylwestra, to będzie to coś na spontanie pewnie, więc jeszcze nie jestem pewna. Gdyby jakiś Twój widz przyjechał do UK, to czy mógłby się z Tobą zobaczyć? Rzecz w tym, że Anglia to jest właśnie kraj, a nie miasto. A jeżeli przyjechałby do jakiegoś miasta, które jest bardzo daleko ode mnie, to niestety nie mogłam się z nim zobaczyć, to chyba oczywiste. Ale jeżeli przyjechałby do miasta, w którym mieszkam, to jasne, żebym się spotkała. Czy planujesz zmienić kolor włosów na szary? PS, ładnie tak wyglądasz. Dziękuję. Po wstawieniu filmiku właśnie z tą szarą peruką dostałam wiele komentarzy, żebym właśnie przefarbowała włosy, że mi tak ładnie i praktycznie wszystkie komentarze to było właśnie, żebym się tak przefarbowała. Powiem tak, planuję się przefarbować, to już od dłuższego czasu. Nie na szary, na podobny kolor, ale nie mówię jeszcze jaki. Jak się przefarbuję, to zobaczycie i będzie to taka niespodzianka. Jeśli mieszkałabyś w Polsce, to czy byś nagrywała na YouTube? Szczerze, nie wydaje mi się, żebym nagrywała, bo zdaję sobie sprawę z tego, jak Polska jest nastawiona do takich rzeczy. Nagrywanie w Polsce to jest coś takiego innego, dziwnego, więc wątpię, żebym miała odwagę nagrywać w Polsce, gdybym mieszkała w Polsce. Więc odpowiedź na to nie, raczej nie nagrywałabym. Jaka jest twoja ulubiona piosenka na dzisiaj? Więc wejdę w swoje... A nie, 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 bo wyszło dzisiaj Blue Neighborhood, Troye Sivan. Więc puszczę jakąś piosenkę z tego albumu. Dzisiaj przesłuchałam właśnie wszystkie piosenki i moją ulubioną jest Cool. Posłuchajcie jej teraz.
Booze and swimming, drinks and bars, and I was just trying to be cool. I was just trying to be like you. I'm a spark in your room.
Kocham tę piosenkę i bardzo polecam Wam. Tak samo jak i cały album. Czy gdyby nie było YouTube, chodzi o portal, to czy nagrywałabyś filmiki? Jeśli tak, to zostawiłabyś je dla siebie, czy może udostępniała na Facebooku? Na pewno nagrywałabym filmiki, bo nawet zanim zaczęłam nagrywać na YouTube, to dla siebie nagrywałam, takie do telefonu. Nagrywałabym dla siebie, ale nie wstawiałabym tego na Facebooka, o nie. Dla siebie tak. Planujesz w przyszłości przeprowadzkę i jakąś poważną pracę? Jak tak, to jaką pracę i gdzie chciałabyś się przeprowadzić? Jeżeli chodzi o pracę, to bardzo chciałabym mieć jakąś pracę związaną z nagrywaniem, z kamerami, właśnie To mnie tak bardzo interesuje. Wielkim moim marzeniem byłoby właśnie nagrać jakiś film kiedyś, to było takie wow. A gdzie chciałabym się przeprowadzić? Do Londynu. To już miałam dawno zaplanowane, ale chcę właśnie się przeprowadzić do Londynu. Jak skończę tutaj college, jak będę mieć 18 lat, to chcę się przeprowadzić do Londynu na studia i tam właśnie studiować coś, jakieś filmmaking albo coś takiego. Tutaj mamy pytania, co wolisz? Kakao czy gorąca czekolada? Gorąca czekolada. Zima czy lato? Tutaj musimy... Let's just take a moment. Okay. Zima. Nie ogarniam, jak ludzie mogą lubić zimę. Nienawidzę zimy. Jest tak zimno, jest smutno. Smutno w sensie, że się robi ciemno, jest ponuro. No, do tego w zimę nie mam takich ładnych ubrań, które mogę założyć, a na lato mam takie fajne ubrania. Rozumiecie mnie? Wątpię. Ja sama siebie nie rozumiem. Polska czy Anglia? Anglia. Pies czy kot? Pies. Warkocz czy kucyk? Warkocz, bo ostatnio zaczęłam nosić często warkocze. Facebook czy YouTube? YouTube. Pozdrawiam. Dlaczego ludzie żyją stereotypami? Skąd się w ogóle biorą takie stereotypy? I są przykłady. Ja ogólnie nie ogarniam ludzi, którzy tak żyją. Nie wydaje mi się, żebym ja kiedyś żyła stereotypami. To jest nie fair w związku z innymi ludźmi. Nie lubię tego, że ludzie są dzieleni na pewne grupy. Moim zdaniem człowiek to człowiek. Nieważne co lubi, jak wygląda. Dlaczego usunęłaś bloga? Szczerze to myślałam, że już każdy zapomniał o tym, że w ogóle kiedyś miałam bloga. Ci, co nie wiedzą, to teraz wiedzą. Kiedyś miałam bloga. Nie podobało mi się to, co tam pisałam. Nie wiem, czasami byłam zmuszona, żeby coś pisać. Też nie miałam czasu, więc to nie było coś, co tak na serio lubiłam robić. I postanowiłam, że jeżeli nie lubię do końca tego robić, to nie będę marnować czasu na coś, czego nie lubię robić i zajmę się tym, co lubię robić. <gasps> Długie zdanie. Jaki kolor włosów miałaś, jak byłaś mała? Plus pokaż zdjęcia. Jak byłam mała, to miałam taki kolor, zanim przefarbowałam włosy. Czyli miałam taki ciemny brąz, z tego co pamiętam, chyba że to był jasny brąz. Nie, zresztą zobaczycie teraz zdjęcia, więc takie miałam włosy. No, wyglądałam tak, jak wyglądałam. Niektórzy, kiedy pokazują swoje zdjęcia z dzieciństwa, to wyglądają kompletnie inaczej, a ja, moim zdaniem, się tak bardzo nie zmieniłam. No, ale to już możecie sami ocenić. Czy należysz do jakichś fandomów? Tak, należę do fandomów Selenators, czyli fani Seleny Gomez oraz Hoodlums, fani The Neighbourhood. Jak chciałabyś się nazywać? Bardzo podoba mi się imię Kornelia, to jest jedyne polskie imię, które mi się podoba. Kornelia, o Boże, śliczne imię. A z zagranicznych bardzo podoba mi się na przykład Kylie. Bardzo ładne imię. <laughs> Więc te dwa imiona są takie the best. Czy masz chłopaka? Tak, ogólnie ostatnio na Instagramie dodałam nasze selfie.
Takie o. Jeżeli chcecie mnie zaobserwować na Instagramie, to możecie, tam zobaczycie może więcej naszych zdjęć. Od jak dawna słuchasz, lubisz The Neighbourhood? Więc pamiętam, że w marcu 2014 roku wstawiłam właśnie ulubieńców i tam o nich wspomniałam, więc nie jestem pewna dokładnego dnia, ale to był właśnie marzec 2014 roku i wtedy usłyszałam ich piosenkę Sweater Weather i zakochałam się i po tej piosence zaczęłam słuchać więcej ich piosenek. Przesłuchałam wszystkie, potem obejrzałam wszystkie możliwe wywiady z nimi na YouTubie, więc tak to się właśnie narodziła ta moja miłość do tego zespołu. Czy będziesz nagrywała vlogmasy w tym roku? Gdzieniegdzie na moich social medias mówiłam, że nie, niestety nie będzie vlogmasów, dlatego, bo takie vlogi codziennie byłyby mega nudne u mnie, bo moje życie jest nudne ogólnie. Może pojawi się jakiś jeden świąteczny vlog, nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy. Gdybyś była chłopakiem, jak chciałabyś mieć na imię? Ogólnie imię Krystian dla chłopaka mi się mega podoba. Jest mega. Jest super, więc nazywałabym się Krystian. Opowiedz o swoim kolczyku, czy cię bolało itp. Więc kolczyk zrobiłam jeszcze przed wakacjami. Ogólnie byłam mega, mega zestresowana. Bałam się na serio, że będzie mnie boleć, ale wyszło na to, że nie bolało ani trochę. Po prostu czułam, jak coś mam w nosie, ale nie, nie bolało mnie. I jeżeli zastanawiacie się nad zrobieniem kolczyka w nosie, to nie bójcie się, będzie dobrze. Chociaż jednak każdy odczuwa ból inaczej, ale nie jest to jakiś mega, mega ból. Też, bo czytałam różne opinie na temat właśnie robienia kolczyka w nosie, to nie było takiej opinii, która mówiła, że o Boże, boli, umrzecie, nie róbcie. Nie, więc spoko, zróbcie, nie będziecie żałować na pewno. I tym właśnie pytaniem kończymy to Q&A. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeśli tak, to kliknijcie łapkę w górę i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!
Shake just a little bit faster. No competition.